Jest dwóch influencerów w jednej edycji Tańca z Gwiazdami. Nie byłem na swojej studniówce, więc ja naprawdę w życiu nie tańczyłem.
Czy było przedmiotem dyskusji albo zastanawiania się to, czy będziesz tańczył z partnerem albo z partnerką?
Zdecydowanie pani Iwona Pavlović jest, po tym jak oglądam teraz, nadrabiam wszystkie odcinki, no jest bardzo krytyczna.
Jakub Szewczyk, Kozaczek kropka p l. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na ramówce Polsatu, wraz z nami Jasper, czyli Kacper Jasper Porębski. Dzień dobry.
Tak, takie jest oficjalne, oficjalna zapowiedź, ale tak, to ja. <laughs> Dzień dobry.
No dobrze, ale, ale Jasper wystarczy.
Tak, Jasper zdecydowanie wystarczy.
Jasper, w takim razie, mm, jak gdzieś przeczytałem, że ty jesteś absolutnym debiutantem, jeżeli chodzi o taniec. W takim razie można powiedzieć, że dużą odwagą wykazujesz się, idąc do programu Taniec z Gwiazdami?
No, pewnie w jakiś sposób tak, bo wiele osób jest jak już tako, jakoś tam miało jakieś, jakiekolwiek w swoim przygotowanie, bo wiesz, ja nawet nie wystąpiłem na, znaczy nie byłem na swojej studniówce, więc ja naprawdę w życiu nie tańczyłem, nie robiłem żadnych układów tanecznych, a więc to wszystko będzie pierwsze. <laughs>
No ale w takim razie jesteś pewnie pełen emocji i te emocje, które przeważają, to jest bardziej ekscytacja czy bardziej stres?
Wszystko naraz, zdecydowanie. W sensie bardzo się boję tego, ile trwają treningi, że to zabiera całe życie, ale w sumie jestem też nastawiony, że będzie najgorsze, w sensie, że naprawdę nie będę miał swojego życia, więc może być tylko teraz lepiej. <laughs>
Okay. Czy było przedmiotem dyskusji albo zastanawiania się to, czy będziesz tańczył z partnerem albo z partnerką?
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że no po prostu nie mam wpływu żadnego, ani jaka to będzie tancerka, ani jaki tancerz, więc ja nawet o tym nie myślałem, nie nastawiałem się i po prostu dowiedziałem się, kto jest moją partnerką i jestem w niebo wzięty, jestem mega szczęśliwy, więc zobaczymy zaraz, co to będzie. <laughs>
Okay. Domyślam się, że śledziłeś wcześniejsze doświadczenia swoich kolegów, koleżanek, myślę tutaj o inf- znaczy kolegów, koleżanek, influencerów, tak to nazywam, Bagi, Julia Żugaj.
Mhm.
Oni zaszli w tym programie bardzo daleko. Są takie komentarze, że właściwie ty i Natsu to już macie zapewnione miejsce w finale, przez to, że macie swoje rzesze fanów, którzy na pewno będą za wami głosować, są wam wierni. Czy ty jesteś tego samego zdania?
Zdecydowanie nie, w sensie to jest pierwsza edycja w historii. W ogóle widać to moc influencerów. Jest dwóch influencerów w jednej edycji Tańca z Gwiazdami, więc teraz zdecydowanie już nie jest pewne, kto będzie na jakim etapie, bo już tak jak można zakładać, że influencerzy rzeczywiście historycznie idą daleko, no to teraz już tak bardzo tego nie wiadomo, ale też ta edycja jest tak mocna, jak poznaję te osoby i, i tak dalej, że to naprawdę już nie wiadomo teraz.
Czy jesteś na to gotowy, że grono twoich odbiorców nie tylko się poszerzy, ale i zmieni, bo poznają cię ludzie, którzy nie mają dostępu do internetu na przykład?
No tak, to prawda. Myślę, że pozna mnie dużo widzów, przede wszystkim Polsatu i postaram się tam być na tyle otwarty, żeby dało się mnie poznać. Ale w kwestii tego, co nagrywam w internecie, tak na razie myślę, że chciałbym pozostać, zostawić to, co robię, bo ja się w tym super czuję i czuję, że to może dalej mi sprawiać radość i nie być dla mnie jakimś udręką, że nie wiem, coś muszę jakoś udawać i tak dalej, bo po prostu to jest moje.
Um, więc mam nadzieję, że ci widzowie Polsatu, jak wejdą na mój profil, to znajdą coś dla siebie po prostu.
To powiedz jeszcze na koniec, czy buza, wzbudza w tobie lęk postać pani Iwony Pavlović?
<laughs> Tak, zdecydowanie pani Iwona Pavlović jest, po tym jak oglądam teraz, nadrabiam wszystkie odcinki, no jest bardzo krytyczna. A, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle i że po prostu będę robił dobre kroki i wtedy będzie, będzie git.
I pamiętaj o ramie, żeby dobrze trzymać ramę.
<laughs> Wiadomo, wiadomo. Ale właśnie wydaje mi się, że ona bardziej, pani Iwona bardziej patrzy na nogi, prawda?
Też, ale to co, to, co pada z jej ust najczęściej, to właśnie nogi i myślę, że rama także.
Hmm?
Także
No dobra, dobra, to postaram się.
słuchaj, to powodzenia w treningach z twoją partnerką. Życzę ci wspaniałej konferencji dzisiaj i do zobaczenia na Tańcu z Gwiazdami.
Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia. <laughs>